Witam Państwa. Dzisiaj będę rozmawiał z koordynatorem programu Energa Athletic Cup z ramienia właśnie firmy Energa, z panem Piotrem Mojsiuszko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
To może zacznijmy od początku. W ogóle jak, jak powstał ten program, w którym to było roku i, i jak wyglądały kolejne stopnie tej współpracy z Sopockim Klubem Lekkoatletycznym, bo, bo ta współpraca trwa już no, dobrych kilka lat.
Zgadza się. Początki tego programu to rok dwa tysiące ósmy, czyli już no, ładnych parę lat współpracy za nami. Idea stworzenia tego programu narodziła się w grupie Energa z uwagi na to, że my jesteśmy firmą, która stara się działać zgodnie z, ze społecznymi oczekiwaniami, stara się wspierać społeczne potrzeby. My działamy na terenie całej Polski, natomiast staramy się pamiętać o mieszkańcach regionu, z którego się wywodzimy. Program Energa Athletic Cup jest realizowany na terenie województwa pomorskiego w ośmiu lub czasami dziewięciu ośrodkach. Ideą było to, tak jak wspomniałem, aby wspierać tych najbardziej potrzebujących. Mowa tutaj o dzieciach i młodzieży. My postawiliśmy na sport, na wspieranie najmłodszych w sporcie, bo uważamy, że sport jest dobrą platformą, dobrą trampoliną do tego, aby dzieci znalazły swój pomysł na życie, pomysł na siebie. Przez tych pięć czy już nawet sześć lat widzimy, że formuła tego programu się sprawdza, bo co roku akces do naszego programu składa coraz więcej ośrodków z województwa pomorskiego, ale też z, z innych województw, bo docierają do nas takie sygnały, że szkoły z innych województw widzą ten program i widzą, dostrzegają walory tego programu.
Dlaczego akurat lekkoatletyka? My ostatnio podczas transmisji halowych Mistrzostw Polski dostawaliśmy dużo wiadomości typu cieszymy się, że Państwo się na to zdecydowali, ponieważ mało kto po- pokazuje w tych czasach lekkoatletykę, która mimo że jest królową sportu, no nie ma swojego należnego miejsca i, i, i jakby nie jest do końca medialna. Natomiast firma Energa zdecydowała się właśnie na tą taką najbardziej naturalną formę ruchu.
Zgadza się to, co Pan powiedział, łatwość uprawiania tej dyscypliny. Zobaczmy, że jest tutaj w lekkiej atletyce mamy kilka tak naprawdę dyscyplin. Mamy bieganie, mamy skok w dal, różne rzuty.
I w lekkiej atletyce, lekkiej atletyce jest stosunkowo łatwo zacząć trenować, tak? Zwykłe bieganie, wystarczą buty, <laughs> jakaś zwykła ścieżka poza miastem czy, czy gdzieś na osiedlu i już można próbować trenować. Dlaczego postawiliśmy na lekkoatletykę? Dlatego, że tak jak Pan wspomniał, jest to stosunkowo łatwa dyscyplina, ale też dyscyplina, która może zrzeszać dużą liczbę trenujących. I my, zapraszając do współpracy Sopocki Klub Lekkoatletyczny, naszego partnera w tym programie, chcieliśmy właśnie w, w, zaprosić do tego programu jak największą liczbę dzieci i młodzieży. Dodam tutaj, że te liczby mogą robić wrażenie, gdyż od początku istnienia programu, od roku dwa tysiące ósmego, przez nasz program, przez cykl szkoleniowy, przez mnóstwo zawodów, turniejów przewinęło się ponad pięć tysięcy zawodników z terenu województwa, z, z, z wielu, z wielu naszych ośrodków, a na stałe udział w naszych turniejach i w zawodach bierze udział około trzystu zawodników z ośmiu ośrodków.
Sama formuła Energa Athletic Cup, czyli, czyli tych meetingów, też jest sprzyjająca jakby dla, dla uczestników pod tym względem, że każdy może spróbować startu w wielu dyscyplinach i sprawdzić się, zobaczyć, co mu najbardziej pasuje, do czego najbardziej ma predyspozycję.
Tak, to prawda. Ja tutaj może podam przykład Patryka Dobka, który pochodzi spoza Trójmiasta. I z tego co pamiętam, to talent Patryka został dostrzeżony właśnie po zainicjowaniu naszego programu. Gdy rozpoczęły się te treningi, gdy rozpoczęły się cykle naszych zawodów, to trener WF-ista Patryka Dobka właśnie chyba zaproponował, żeby, żeby Patryk też brał udział w tych, w tych zawodach. No i na szczęście stało się, stało się tak, że Patryk po prostu no, stał się objawieniem programu, stał się objawieniem lekkiej atletyki w Polsce. Wielość dyscyplin, tak jak Pan wspomniał, daje możliwość odnalezienia w sobie talentu, energii i spożytkowania go we właściwy sposób.
Wspomniał Pan o Patryku Dobku, to, to taka postać, którą jak na razie kojarzymy najbardziej z tym programem. Natomiast no, on już, on już jest, powiedzmy, zawodnikiem uznanym, już utytułowanym. W, w jego ślady idą kolejni, na przykład skoczkini wzwyż Paulina Borys i, i domyślam się, że tych zawodników, którzy mogą nam przynieść wiele radości w przyszłości, będzie znacznie więcej.
Tak, to prawda. Nie będę wymieniał tutaj wszystkich naszych wychowanków programu Energa Athletica, bo mogłoby nam nie starczyć czasu, żeby omówić ich wszystkie tytuły, ale wielu, wielu z nich uzyskuje wspaniałe wyniki w Polsce w różnych kategoriach wiekowych. Zdobywają oni medale Mistrzostw Polski w różnych dyscyplinach. Często biją rekordy Polski, często powielają te tytuły, tak? Czyli zdobywają złoto, srebro z roku na rok. Nas to bardzo cieszy, bo to, że Grupa Energa stawia na wspieranie inicjatyw prozdrowotnych, promujących aktywny tryb życia, to jest nasza dewiza, ale oczywiście jeżeli młodzież biorąca udział w naszym programie może odnieść dodatkową korzyść w postaci być może rozpoczęcia kariery zawodowej, to nas to bardzo cieszy.
Ten program jest dobry także z, z tego względu, że wiadomo, że nie każdy rozpoczynający swoją karierę ze sportem zostanie olimpijczykiem czy mistrzem Polski, natomiast budujemy tą piramidę, z której po prostu z wielości osób uprawiających sport potem rodzą się mistrzowie i, i, i to jest chyba potrzebne, żeby, żeby te sukcesy w sporcie budować.
Zgadza się. <clears throat> Nam zależy na tym, żeby przede wszystkim zachęcić Polaków, zachęcić młodzież do bycia aktywnym. Wiemy, że statystyki mówiące o zdrowiu naszych najmłodszych są niestety złe. Chcemy temu przeciwdziałać, między innymi przez realizację programu Energa Athletic Cup. Z drugiej strony, dając możliwość trenowania lekkiej atletyki, lekkiej atletyki i wielu dyscyplin, tak jak pan powiedział, możemy, możemy dać szansę wyłowienia swojego pomysłu na, na przyszłość, na karierę naszych wychowanków, którzy być może w przyszłości zajmą się sportem zawodowo i będą no, zdobywać laury na wielu uznanych imprezach sportowych.
Tak jak już pan wspomniał, zaczęło się od współpracy z Sopockim Klubem Lekkoatletycznym, ale w tej chwili tych ośrodków, które biorą udział w programie, jest znacznie więcej. Chciałem się spytać, jak, który z nich, jakby biorąc pod uwagę wyniki, radzi sobie najlepiej i czy w przyszłości, w najbliższej przyszłości rzeczywiście dołączą do nich nowe ośrodki?
Sytuacja wygląda tak, że liczba ośrodków biorących udział w Energa Athletic Cup jest stała. Co roku jest to osiem lub dziewięć ośrodków z terenu województwa pomorskiego. Co roku też Sopocki Klub Lekkoatletyczny jako organizator tych, tych zawodów, tego cyklu weryfikuje, weryfikuje liczbę tych ośrodków oraz, oraz poziom sportowy, tak, zaangażowanie, bo no, stara się, nie ukrywajmy, utrzymać jakiś poziom konkurencji, prawda, bo to też jest zdrowe, konkurencja w sporcie jest zdrowa i pożądana. Tak samo jeżeli klub widzi, że zgłaszają się do programu ośrodki inne, to weryfikuje aplikację takiego ośrodka i jeżeli klub czy dana szkoła spełnia określone warunki infrastrukturalne, jakieś minimum i młodzież z tego ośrodka jest skora do, do uprawiania sportu, do wzięcia udziału w naszych zawodach, to taka kandydatura jest oczywiście rozpatrywana.
No to może na koniec, idzie już wiosna, potem będzie lato. Oczywiście tych imprez, szczególnie na świeżym powietrzu, będzie coraz więcej. Co nam zaproponuje program Energa Athletic Cup w nadchodzących miesiącach?
siódmego maja w, Sopot- w sobotę na obiekcie Sopockiego Klubu Lekkoatletycznego odbędzie się inauguracja sezonu letniego Energa Athletic Cup. Także zapraszamy osoby chętne do obejrzenia zawodnictwa, rywalizacji naszych wychowanków na ten piękny obiekt. Na zawodach obecne będą wszystkie ośrodki z naszego programu, także rywalizacja zapowiada się ciekawie. Mamy nadzieję, że ten majowy dzień będzie słoneczny, że pogoda dopisze, bo na pewno emocji nie zabraknie. Myślę, że nasza młodzież pokusi się o naprawdę dobre wyniki, o ustalenie swoich rekordów życiowych i, i emocji będzie naprawdę wiele.
A my mamy nadzieję, że zobaczymy tam jak najwięcej młodych talentów i, i że kiedyś będziemy się cieszyli z ich sukcesów na arenie międzynarodowej. Ja dziękuję bardzo panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.